Salam alejkum, cześć i czołem. Nie odzywałam się tak bardzo długo, nawet nie spojrzałam, kiedy ostatnio się odzywałam. Przepraszam tych, którzy lubią mnie oglądać i czekają, ale tak po ostatnich wyświetleniach to niewiele osób jest, ale i tak oczywiście liczy się i jakość, nie ilość. Jest mi bardzo miło, że nadal y, wyświetlenia się pojawiają. No i właśnie wiem, że kilka osób lubi moje y, filmiki, lubi mnie oglądać, ale ja naprawdę zupełnie jakoś nie miałam weny w lato. Parę razy próbowałam, nawet coś tam nagrałam, ale takie miałam wrażenie, że tak to się ładu i kupy nie, nie trzyma, że wzięłam i wykasowałam w ogóle w końcu. Yy, wakacje zleciały szybciutko, nie wiem jak wam, mi bardzo. Teraz jestem na działce, odwiedzam dziadków, póki yy, tutaj są. Niedługo już zjadą do Warszawy, już pierwsze takie noce chłodne były, ale jakby od wczoraj się wypogodziło, subhanallah. I być może zostaną jeszcze dwa tygodnie, jak nie no to tydzień, więc taka jestem jeszcze y, ciągle jakby trochę w wakacyjnym klimacie, bo zdarza mi się właśnie y, wyjechać z Warszawy <laughs> właściwie co tydzień i, i jak mam możliwość, to maszeruję sobie do lasu. No i tak właśnie. Chciałabym coś do Was powiedzieć z szacunku do Was i z miłości, i że cały czas jesteście. Nikt nie odsubskrybował mojego kanału od bardzo dawna. Ale tak właściwie nie wiem, co mam klepać. Ja wiem, że ja często klepałam, zaczynałam nie bardzo wiedząc, co powiem, a później kończyłam, jakoś tam wybrnęłam z tego. Trochę moje życie zdominował TikTok. Tam, chociaż teraz też już jakby tak nie mam dużo, nie nagrywam, ale był taki boom, że miałam dużo pytań, dużo zaczepek, hejtu. No ktoś może powie, że dużo, zależy jak do tego podchodzi. Ja uważam, że nie dużo. Ludzie są y, jednak w większości przypadków fajni, otwarci i nawet jeżeli nie zgadzają się ze mną, to piszą to, że się nie zgadzają, ale lubią oglądać. To też jest takie miłe. No i tam jest o tyle fajnie, że jak coś nagrasz, to od razu ktoś tam właśnie zareaguje, coś się dzieje. No i filmiki są krótkie, a to też jest o tyle wygodne, że żeby nagrać filmik na TikToka najdłuższy, no to tylko trzy minuty, więc musiałam jakoś tak się streszczać, a wiecie, że ja mam zdolności do skręcania gdzieś tam w bok i drążenia za długo jakiegoś tematu. Więc tak trochę mnie to pochłonęło, ale jak to śmieje się mój mąż, że tam wygryzłam trochę tych komentujących. No nie wiem, musielibyście tam zajrzeć, zobaczyć.
Czy te, jak tam te moje odpowiedzi oceniacie, ale nie bardzo się mają do czego czepnąć, właśnie ci hejtujący. No i taka cisza trochę jest. No a tak poza tym to też na tym Instagramie jakoś mniej mnie. Może już jak tak starzeję się trochę. Znudziły mi się te internety. W sumie to nawet bym chciała, żeby całkiem. Żeby tak żyć bez tego, mieć więcej czasu, bo czasami jak człowiek się zawiesi, szczególnie na tym właśnie TikToku, to masakra. Leci czas bardzo. Nawet na seriale wtedy nie bardzo jest czas. Ale ostatnio oglądam na Netflixie serial o robotach. Coraz bardziej mnie takie rzeczy wkręcają. Kiedyś śmieliśmy się z mężem, że on ogląda takie filmy, żeby tak się jakby od rzeczywistości oderwać. On to lubi te różne zombie, jakieś takie klimaty dziwne. A teraz to jakby pod rzeczywistość <laughs> często podchodzi. Także ja nie mówię, bo jeszcze zombie po ulicy nie latają. I inshallah, mam nadzieję, że tak nie będzie. No ale różne tam jakieś bakterie, wody zatrute, ryby do góry brzuszkami, cuda niewidy. Więc tak pół żartem, pół serio. Śmiejemy się, czy te filmy to nie są jakieś instruktażowe, ale żebym nie, nie mieszała mojego męża w foliarstwo, absolutnie. Twardo stąpa po ziemi, bardziej się śmieje ze mną, ze mnie, <laughs> bo ja to taka trochę, no nie ukrywam, foliara. Jakby nie wykluczam już w dzisiejszych czasach żadnej opcji, wszystko jakby jest możliwe. No i co wam chciałam powiedzieć? Mam takie jedno przemyślenie, które właściwie chyba mnie skłoniło do tego, żeby nagrać, a przypomniało mi się teraz. Ale tak już zanim wyszłam na spacer, to myślałam, że do was przemówię, chociażby z pozdrowieniami. Tak chciałabym powiedzieć jako rodzic do rodziców. Nie dręczcie dzieci, szczególnie dorosłych. Macie dzieci, szczególnie mi chodzi o córki, które mają w życiu różnie. Niekoniecznie to musi być muzułmanka, mo-, może nie być muzułmanką, bo tutaj jakby religia, miejsce urodzenia i tak dalej nie ma wpływu, tylko to, jakim jesteśmy ludźmi, na jakich ludzi trafimy, jak nam się w życiu ułoży, jak dużo spotka nas szczęścia, a jak dużo smuteczków. To zależy od tego, kim się otaczamy. Wiadomo, że żeby kogoś poznać, to trzeba zjeść z nim beczkę soli, tak? Ręce, ręce mi drętwieją, dlatego tak z, ob-, z obu profili wam pokazuję z Felico. No i jeżeli dziewczynie się w życiu nie układa, ma dzieci, męża nie za dobrego, To nie znaczy, że jeszcze trzeba i dowalać. Też często rodzice dowalają, jak się układa wszystko pięknie i dziecko ma fajnego męża. I, i wszystko się układa, to rodzice też tam, ponieważ są rozczarowani, ponieważ dziecko nie poszło taką drogą, jakby chcieli, na przykład zostało muzułmanką, albo nie skończyło takich studiów, jak rodzice chcieli, albo cokolwiek innego. I zatruwają życie. Ale muzułmanki jeszcze dodatkowo, dlatego że są muzułmankami, mogą mieć zatruwane życie, wzięły sobie męża zagranicznego, z którym taka mama na przykład nie mogłaby się za bardzo dogadać, tak? Bo język obcy, w dodatku inna kultura, nie zje kotleta schabowego, z tatą kielicha nie walnie, ze względu na psa nie chce przychodzić i tak dalej. No i był ten zięć na przykład i nagle go nie ma. Yy, I córkę dręczymy. Nie rozumiem tego. Po co? W każdej sytuacji rodzic niech będzie tym rodzicem pomocnym. Czy dziecko ma lat pięć czy czterdzieści, nadal jest dzieckiem i będzie mu miło, jeżeli będzie mógł skorzystać z dobrej rady, z miłego słowa, które usłyszy od rodzica. Nie można też nadużywać tego, że my muzułmanki mamy, na, znaczy no każdy <laughs> człowiek ma nakaz szanowania rodziców. No my na to bardzo zwracamy uwagę i często dziewczyny, pozbywając się toksycznych mężów, niedobrych, przechodząc trudy rozwodu, szarpiąc się z rzeczywistością, zostają same. Niezbędna jest pomoc rodziców w wielu sytuacjach, bo nie zawsze dziewczyny pracują, a nawet jak pracują, no to tych dzieci mają często więcej niż jedno. No i tutaj pomoc rodziców by się przydała, ale nie utrudniajcie, pomagajcie. Bo gadanie, użalanie się nad sobą, nad swoimi rozczarowaniami nic nie da, bo ona jest bardziej rozczarowana i bardziej jest przykro, i serce boli, i cierpi. Weźcie te wnuki, nie terroryzujcie tej kobiety psychicznie, że będziecie karmić je szyneczką. Co was tak ciągnie do tego karmienia muzułmańskich dzieci szyneczką? Dajcie im kanapkę z żółtym serem. Zróbcie omleta i pomóżcie. W jakiś taki sposób ludzki po prostu. Bardzo jest dużo sytuacji, ponieważ ja się obracam głównie wśród muzułmanek, aczkolwiek, znaczy głównie wśród muzułmanek takie problemy, przepraszam was, już mi ręka znowu zdrętwiała. No bo koleżanki, że tak powiem, spoza islamu, to jakoś tak inaczej sobie radzą, a tutaj jest ta dodatkowa przykrość właśnie, że nie dość, że cierpisz, to jeszcze cierpisz przez rodziców. To nie jest miłość, bo one tak sobie tłumaczą, że wy ich kochacie, że się martwicie. Guzik prawda.
Boże, ja sapię idąc po prostu, masakra. Rodzic niech będzie dojrzały, no. Niech przytuli, niech pogada, niech weźmie te wnuki właśnie. Jak ta córka jest zapracowana, jak tam przyjdzie posiedzieć z wnukami, niech mama uprasuje, niech jakoś pomoże. Niech, niech ta córka stanie na nogi. Bo szacunek do rodzica się należy, ale rodzic musi jakby na ten szacunek też zasłużyć w jakiś sposób. No bo okazywać mu szacunek, a być udręczonym, to jest co innego. A mieć chęć być usłużnym dla niego i okazywać mu szacunek, to jest zupełnie co innego. Ale warto dać coś od siebie. Nie terroryzować chorobami, nie przyjdziesz na święta, nie zrobisz czegoś tam. Już pomijając, bo nawet panienki jak są, nie, to są terroryzowane przez rodziców. Bo tata przez ciebie zawału dostanie, babci coś tam się stanie. Ludzie, ja wam powiem tak. Moja mama była w Częstochowie na pielgrzymce z intencją, żebym od tego islamu odeszła. <laughs> Bo jak ja w ogóle trzymam ten telefon. Ksiądz jej powiedział, daj jej spokój, to jest jej droga, jest dorosła. Tata mój umarł w zeszłym roku w sierpniu. Najbardziej mnie rozumiał. Przygadał tam coś czasami, bo jak oglądał telewizję, tam posłuchał nieraz jakichś tych głupkowatych wiadomości. Czasami coś przygadał, ale potrafił powiedzieć, tak już, jak już wam to powtarzałam kilkakrotnie, że odkąd jestem muzułmanką, nasze życie odmieniło się na lepsze, nasza relacja i tak dalej. Nie wiem, czy wam opowiadałam sytuację z dziadkami. Dziadkowie osiem lat temu mieli imprezę, pięćdziesięciolecie ślubu, ponieważ jest to babci kolejne małżeństwo, nie jest to tata mojej mamy, więc mieli pięćdziesiątkę, robili w lokalu i zaprosili nas oczywiście tak około miesiąc wcześniej, bo na takie grubsze imprezy to się zaprasza wcześniej i dziadek i babcia mówi do mnie, tylko żebyś przyszła bez chusteczki. A ja już wtedy byłam muzułmanką pięć lat, chodziłam w chusteczce od początku mojej drogi, alhamdulillah. I mówię, babciu, no jak ja przyjdę bez chusteczki? W ogóle nie ma takiej opcji. Ale rozumiem was, będzie tam też rodzina, da, znaczy jakby bliska dziadkowi, ale taka dla mnie dalsza i w ogóle jakby z którym, ludzie, z którymi się nie widziałam wiele lat. Ja mówię, przyjdziemy sobie do was, zjemy obiad, nie ma sprawy. Po czym jakieś tak dziesięć dni przed imprezą, może dwa tygodnie, babcia mówi, że absolutnie impreza nie może się odbyć bez nas i żebym przyszła w tej chusteczce oczywiście, bo no już <laughs> trudno, tak, jest ta chusteczka, to niech będzie. No niektórzy w rodzinie mówili, ja to już bym nie poszła, ja bym się obraziła, tata, tata, absolutnie nie uważałam tego jako powód do obrazy. Przemyśleli, przedyskutowali, być może przekłócili, no bo też nie wiadomo, tak, jak to tam wyglądało wewnątrz.
I przyszliśmy na tę imprezę. Wszyscy goście kulturalnie, że tak obserwują mnie gdzieś tam, Facebooki, te sprawy, telewizja, bo ja tam przecież kiedyś gwiazda trochę, antygwiazda, ale jakby niektórzy na to patrzyli w ten sposób, że pomimo tego, jaki montaż był, to cały czas jestem kim jestem. Nie wyrzekłam się swojej wiary, swoich zasad i że właśnie mnie szanują za to wszystko i tak dalej, i że idę tą drogą, piąty rok. I od tamtej pory dziadkowie, dziadek inaczej spojrzał. Rozkwita miłość między nami, przyjaźń. Jestem ukochaną wnuczką. Yy, wygryzłam <laughs> parę osób. Naprawdę zupełnie, naprawdę, astagfirullah, że tak powiem, bo może też nie wypada. Ale nie starając się o to, po prostu będąc sobą, trzymając się swoich zasad. Przepraszam, ręka już mi odpada, tu palec widać, nie wiem jak to zrobić, żeby go nie było widać. Yy, trzyma, nie bojąc się mówić swoich poglądów. I kilkakrotnie już słyszałam od dziadka przeprosiny, prośbę o wybaczenie, że podchodził do tego źle, że nie akceptował, że go to bolało, że nawet nie chciał sobie ze mną zdjęcia zrobić, co też mi ostatnio przypomniał ktoś z rodziny, że były takie sytuacje, że babcia chciała zrobić ze mną zdjęcia, a dziadek się odsuwał. Ech. No i właśnie, że on widzi, jak ważna jest dla mnie ta religia, że praktykuję. Jak przyjeżdżam na działkę, to też modlę się w nocy. Mam tutaj też Koran po polsku, mam y, taką książeczkę do nauki recytacji Koranu po arabsku. Jed-, jedną część Koranu y, na stałe, że jak tu przyjeżdżam, to żeby było, żebym mogła sobie popróbować czytać, bo no, porecytować, ale to tak wiecie, ta moja recytacja to jeszcze tam bardziej takie dukanie. Alhamdulillah. I naprawdę oni są ze mnie dumni. A jeszcze przyjeżdża pan z pomidorami i dziadek do niego mówi, to jest nasza muzułmanka, ona już jest muzułmanką trzynaście lat, wie pan, ja tego nie akceptowałem długo, ale no proszę pana, my katolicy, to my się w ogóle nie umywamy do muzułmanów i do tego, jak oni praktykują. Też się czuję wtedy zakłopotana, bo przecież wiadomo, że są tacy katolicy z tradycji, jak i muzułmanie, no ale też są bardzo praktykujący. No ale, no to ja tam oczywiście zawsze coś wspomnę, ale dziadek właśnie w ten sposób mówi, że wczoraj też byłyśmy z babcią u jej koleżanki na chwilę i tam były jej dzieci, takie w wieku mojej mamy. I babcia mówi, no, że Agniesia jest muzułmanką, ale taką praktykującą. <laughs> Więc w ogóle powiem wam, dzisiaj byłyśmy na targu, to też mnie zaczepili Bułga-, Bułgaria, z Bułgarii muzułmani, ale mówią, że są Turkami, ale urodzonymi w Bułgarii. I też tak się ucieszyli, że, że tutaj widzą muzułmankę, Polkę. I babcia mówi, o, zobacz, jak oni się ucieszyli. No i w ogóle, wiecie, Ja wiem, ja zawsze mówię muzułmankom, trzeba dać rodzinie czas i tak dalej, ale rodzina też musi umieć przyznać rację, że ten islam nic złego nie wprowadził do życia ich rodziny. Bo nawet jeżeli jakaś muzułmanka jest zaparta, nie chce przychodzić na święta, no dobrze, zróbmy kompromis. Zróbmy sobie jakiś wspólny dzień świąteczny, taki, żeby razem spędzać. Tak jak w filmie Ladies dziewczyny miały Sylwestra jakoś latem. To po prostu taki dzień, żeby cała rodzina mogła się spotkać. Niekoniecznie związany z jakimiś świętami, albo może, no nie wiem, urodziny babci czy tak dalej. No niektórzy muzułmanie z urodzinami też na bakier, ale nieraz już tam na wykładach to tłumaczyli, że to jest jakby tradycyjne, nie, nie wiąże się z religią, więc można. Ja nie rezygnuję z takich imprez. Od jakiegoś, znaczy może na początku byłam taka bardziej, że nie, ale już od dawna uczestniczę i sama organizuję, bo kiedyś z tą rodziną trzeba się spotkać. Wszystko trzeba wypracować, żeby było dobrze. Po dwóch stronach, po dwóch końcach kija są osoby dorosłe, z różnymi poglądami, ale są rodziną i muszą móc na, na sobie polegać, liczyć na siebie i wspólnie żyć. Szczególnie, że teraz te dwa lata pandemii to nam pokazało, jak bardzo nam może siebie brakować, jak mogą być utrudnione kontakty i tak dalej. Co mądrzejsi wyciągnęli wnioski. Niektórzy trwają w uporze, niektórzy rodzice nadal zatruwają życie dzieciom. No to już jak tam sobie chcą. Fajnie by było, gdyby dotarło do nich, że nie warto. Ale tak, tyle Wam chciałam powiedzieć. Nie wiem, czy to ma sens, ale moje filmiki to chyba zawsze taki trochę miszmasz. Więc co tam kto ma wyciągnąć, to wyciągnie. To są oczywiście moje mądrości osobiste, kobitki przed pięćdziesiątką. Wszystko co dobre to od Allaha, co złe ode mnie. I chyba nie będę Was dalej zadręczać. Będę się starała może trochę krótsze te filmiki nakręcać. A jeszcze przy okazji zaproszę na kanał Marietki. Yy, teraz on się nazywa Witkowska po ślubie i z Patrykiem już nagrali dwa filmy. Yy, jutro wjeżdża trzeci. Może ja tam gdzieś będę, bo to już może będzie z Egiptu. No ale nie chcę zdradzać, nie wiem. Ja w Egipcie Wam nagrałam, ale skasowałam, bo jakoś tak szumiało, bo to na statku. Ja i tak Wam nieraz takie robię tu hardkory jakieś niewygodne. Może kupię jakiś mikrofon w końcu. Nie wiem, czy poszłam dobrze drogą, bo tak szłam. No ale zobaczymy. Wszystkiego dobrego, salam alejkum, bye.